W ogrodzie musi być różnorodność, musi być rotacja, taniec. Zobaczcie, jak w środowisku naturalnym, na przykład na polanie, czy tam rośnie jeden rodzaj na przykład kwiatów. Tam jest różnorodność. Kępka stokrotek, tam kępka mniszka lekarskiego. Gdzieś kępka pokrzywy, w innym miejscu i dzwoneczki piękne, przecudne. To jest to piękno. To jest ta równowaga. I my tą równowagę obserwujemy w przyrodzie naturalnej. Tą równowagę próbujemy do naszych ogrodów wprowadzać, po to, aby je utrzymać w zdrowiu. Piękny lew. Chyba każdy, kto zaczyna zabawę ogrodnika, w pewnym momencie natrafia na takie sformułowanie, które jest dość niejasne i jak zaczyna na ten temat czytać, to dostaje jakiegoś kołowrotku. Wystarczy tak naprawdę pamiętać o trzech rzeczach. Pierwsza rzecz to nie sadzimy, nie siejemy rokrocznie tych samych grup warzyw. I właśnie powiedziałam grup warzyw i to jest bardzo ważne, bo to jest druga rzecz, z którą trzeba się troszkę zapoznać i wiedzieć, jakie warzywo do jakiej grupy należy. I tak szybciutko tylko Wam wspomnę. Warzywa kapustne, wszystkie kapusty, kalafiory, brokuły, kalarepa, jarmuż. Druga grupa warzywa korzeniowe. I tutaj mamy oczywiście marchew, buraki, pietruszkę korzeniową, seler korzeniowy. Trzecia grupa to rośliny strączkowe. I do tej grupy zaliczają się fasole, groszki, boby. Jeszcze jest czwarta grupa, to są rośliny dyniowate i jak sama nazwa mówi, wszelkiego rodzaju dynie, kabaczki, cukinie. I ostatnia grupa to rośliny psiankowate i do tej grupy zaliczamy ziemniaki, pomidory, bakłażany. Jeżeli już mamy te dwie informacje, czyli wiemy, że nie siejemy, nie sadzimy tych samych grup warzyw po sobie, w tych samych miejscach. I jak warzywa już mamy podzielone na grupy, wiemy, że w tym samym roku, na tej samej grządce nie sadzimy tej grupy, którą sadziliśmy w zeszłym roku. Trzeba zapamiętać ostatnią, trzecią rzecz, w jakiej kolejności te grupy warzyw po sobie sadzimy czy siejemy.
Naprawdę płodozmian mamy opanowany. Mając go na uwadze, możemy sobie tak zaplanować nasze wysiewy, nasze rozsady w ogrodzie, żeby ten plon zoptymalizować, żeby nasz ogród nie był siedliskiem chorób, siedliskiem szkodników, tylko my, stosując ten płodozmian, nie pozwalamy tym szkodnikom zadomowić się w tym jednym miejscu. Bo jeżeli ja w zeszłym roku na tej grządce miałam posadzone rośliny korzeniowe i do mojej marchwi dostała się połyśnica marchwianka, to ona w tej glebie najprawdopodobniej jest. Więc dzięki temu, że taki płodozmian zastosujemy, trochę tak jakby oszukamy te szkodniki. Nie pozwalamy, aby te choroby, które były typowe dla danej grupy warzyw, dalej mogły tutaj, dalej mogły się namnażać. Musi być swego rodzaju taki, nie powiedziałabym bałagan, ale rotacja, taniec.